Cześć Marcin.
Siema.
Widzę, że wybierasz się na regulację, co?
Tak, wybieramy się na regulację.
Co to za furka?
Chrysler Pacifica. Pacifica trzy sześć, czyli taki standardzik u nas, dwa zbiorniczki. Jest z czym się pobawić.
Namówię cię, żebyś pokazał, jak to auto przyspiesza na gazie?
Tak, pokażemy zaraz, tylko wyjedziemy na drogę po regulacji. Będziemy przyspieszać. Tylko zatankujemy najpierw, no bo bez gazu się nie da.
No dokładnie.
No, to zapraszamy.
No Marcinku, co, tankujesz?
Tak, tankujemy go, jak zawsze za pięć dyszek.
No i co, namówiłbym cię, żebyś pokazał wlewik widzom i, e, i zbiornik?
Tak. Mamy tutaj wlewik. We wlewie jest to wlew dokręcany.
Mhm.
Niestety, no bo nie nie mamy możliwości zamontowania dużego wlewu. Zaraz pokażemy zbiornik, tylko się zatankuje paliwko.
Ale coś czuję, że nie jest tylko jeden zbiornik, co?
I są dwa zbiorniki, proszę Ciebie, no bo wnęki na fotele są troszeczkę mniejsze niż w Chryslerze Town and Country. No są to dosyć małe zbiorniki, bo trzydzieści cztery litry, tak? I niestety, no około tam, no mamy tych pięćdziesięciu, siedemdziesięciu litrów mniej więcej, no nie?
No ale to daje spory zasięg nawet ten, około pewnie trzystu kilometrów, co?
No, jak na taki samochodzik.
Ponad lekko.
To jest dobry, dobra pojemność, no nie? Trzeba wziąć pod uwagę, że on jest dosyć opływowy, dlatego też mniej pali niż na przykład Durango czy, czy Jeep, tak?
Mhm.
Teraz pokażemy, tylko to o. Pik, odepniemy.
No z niepokojem czekaliśmy. Słyszałem, że nie będzie łatwo zobaczyć ten zbiornik, co?
Tak, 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 bo tu niestety jest trochę roboty, żeby się do niego dobrać.
No ale mam nadzieję, że dla widzów to zrobisz, co?
Tak, moment, zakręcimy koreczek. Uważaj, bo jadą same.
Dobrze.
I analogicznie mamy, o, tu go widać. Proszę bardzo, jest przyjaciel jeden, z drugiej strony jest to samo. Także tak wyglądają zbiorniczki w tym oto samochodzie. A resztę pokażemy Wam za chwilę. I czekajcie na przyspieszenie.
No, zobaczymy, co pod maską.
O!
Już mówię widzom, że zobaczymy, co pod maską żeś zamontował tam. Bo nawet chyba nie powiedziałeś, jaka instalacja, co?
Możecie, instalacja standardowo B R C jest to.
No.
Frekwenc pięćdziesiąt sześć, także jest ona sobie, proszę Ciebie, o, tutaj. I teraz tak, mamy te komponenty pochowane dosyć mocno.
No.
Lecimy po kolei. Tu mamy sterownik.
Pokaż widzom. No, widoczny.
Tu mamy reduktor.
Widoczny.
Jeden z filtrów, czyli filtr ciekły.
Filtr lotny jest w tym miejscu, czujnik ciśnienia pod zbiorniczkiem i wtryski schowane tutaj z tyłu mamy.
Okej.
Auto od dzisiaj na sto kilometrów będzie oszczędzało około, znaczy na tysiąc kilometrów około pięćset dwanaście złotych, co nam daje pięćdziesiąt jeden tysięcy dwieście na sto tysięcy kilometrów.
sto tysięcy. No to sporo. A powiedz, ile zajmie, zajmuje ci montaż akurat? Znaczy u nas ile?
Dwa dni, dwa dni.
Dwa dni, tak? Dwa dni robocze.
Tak, są to dwa dni, także no trochę się schodzi, no bo jest to no dosyć pracochłonne z tymi dwoma zbiornikami zwłaszcza, prawda?
Mhm.
E, tak, koszt takiej instalacji jest to pięć tysięcy osiemset złotych. Zwrot tej instalacji następuje po około jedenastu tysiącach kilometrów, czyli dosyć szybciutko. Teraz może przejdziemy do środka, pokażemy, co jest w środku.
No prowadź, prowadź. Gdzie, gdzie założyłeś ten, ten przełącznik?
W środku to ja może z tej strony się tak schowam.
No.
Przełącznik jest tutaj na konsoli centralnej, bo tutaj z panem rozmawialiśmy, że to dla niego najlepsze miejsce.
Wow.
Według mnie też jest to bardzo dobre miejsce, no bo jest tak po środku, tak? Zawsze go jest widać.
Mhm.
Z ważnych rzeczy warto jeszcze powiedzieć, że zasięg na tych dwóch zbiornikach jest to około trzysta dziesięć kilometrów, więc przy spalaniu około osiemnastu litrów gazu, tak? Więc no dokładnie, no bo umówmy się, te silniki, no jak go delikatnie traktujemy, to palą mało.
No, jak, zależy kto jak będzie jeździł, nie?
Nawet słyszałem o tym, że to potrafi w czternastu dwunastu litrach się wyrobić, więc no bardzo lekka, bardzo, bardzo, wiesz, mułowata i niedynamiczna.
No, ale to lekka jazda pewnie, wiesz tam. W A cykl mieszany, czy jakiś tam, jak to...
Cykl mieszany, słuchaj, dwanaście w cyklu mieszanym, więc no to jest super sprawa, no.
Mhm. No tak. No.
Także nie pozostaje nic innego, tylko zaprosić na serwis również do nas, do Energy, z tytułu tego, że warto serwisować instalacje niż później naprawiać.
Dokładnie.
Tak i zapraszamy na montaż takich oto samochodów, bądź każdego innego, jaki Państwo macie. Zawsze służymy pomocą i doradztwem technicznym. Także zapraszamy do Energy.
A, a, a bonusowo przyspieszenie.
Tak, bonusowa będzie później przyspieszenie. A teraz, tak jak obiecywaliśmy, przyspieszenie samochodu na gazie.
No ładnie to się zbiera.
Także tak, ładnie idzie. W tych samochodach według mnie to jest najlepsza opcja instalacji B R C, to jeździ, to działa, także no nie pozostaje nic innego, tylko ponownie zaprosić do Energy na serwis i montaż instalacji gazowej w Waszym samochodzie. Zapraszamy.